Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiaj przygotowałem taki mały miksik za 25 zł. Mamy różne zdrapki, mamy tak szybkie, znaczy różne, no. Szybkie 50 za 2 zł. Za 3 zł wziąłem krzyżówkę koniczynkową. Za 5 zł nic nie mam, natomiast za 10 zł mam perły, rubiny oraz mega pensję. Trzymajcie, moi drodzy, kciuki, żeby coś wpadło. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I co? I chyba wszystko. Bierzemy się do drapania. Mamy wpierw szybkie 50 z numerem 51. I tak, i tutaj szukamy 50 zł w bonusie, a mamy sztabkę, a tutaj trzy identyczne kwoty. Mamy 50 zł, 4 zł, 500 zł, 500 po raz drugi, 50 tysięcy, 50 zł po raz drugi, stówka, 2 zł i dadzą 50, nie dali 4 po raz drugi, czyli ta zdrapka jest pusta, pierwsza pusta, no trudno. Idziemy teraz do... weźmiemy krzyżówkę za 3 zł z numerem 69. No i szukamy słów P i H. Mamy tak, P i H. Tutaj jest P. Serio? Tak mało? Tutaj okup. No malutko coś. Kolejne jest B i S. Mamy Saharę, hibiskus, B i S. Tutaj jeszcze nos, bar, bojkot, styl i okres oraz stan, klasztor. Sporo tego S było. Kolejne jest Z i U. Z i U. Mamy na pewno klasztor.
Okup. Też coś malutko. Dobra, idziemy dalej. Kolejny jest I i C. No to tutaj chyba więcej będzie. Do zdrapania. I i C. Hibiskus. Dobra, też nie ma jakoś tak strasznie dużo. L i E. Niger, Ner, okres. Tutaj mamy precedens. Czytać nie potrafię. Tutaj mamy styl. <clears throat> Tutaj mamy klasztor. E i L. Chyba wszystko. W i K. Mamy okres. Waza. O, mamy pierwsze słowo hibiskus. No, taki długi wyraz się utworzył. Oby to nie był pierwszy i ostatni. Dobra. Mamy tutaj R i O. Mamy okup. Mamy okres, mamy wygraną krzyżówkę. O i R. No fajnie. Zera znowu nie będzie. Znowu coś wpadło. Fajnie. Fajnie by było, gdyby jeszcze coś wpadło. Mamy J i D. Tutaj mamy. A raczej nie dadzą, bo było za dużo. Co by mogli jeszcze dać? To tutaj mamy O. N też by za dużo dało. Może T, T. Może T. A dali G. I jest T. Patrzcie, mamy bojkot.
Fajnie. Jest 6 zł z tego co tutaj widzę. Mamy tak okup, bojkot, hibiskus 3, okres 4. Chyba jest 4, RR chyba będzie na 6 zł. Tak, mamy 6 zł na tej krzyżówce. Super, jest wygrana, fajnie. Czyli takiego totalnego zera nie będzie. Teraz mamy perły rubiny z numerem 11. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też takiego naszyjnika i pierścionka, pierścionek razy 2 mnożymy. Premierka super mi poszła, potem już jak kupowałem ją, to tak średnio wychodziło. Tak, szukamy 24, 18, 21, 23 i 11. Takich liczb szukamy, a mamy 22, 14, 34. Pani mnie nakłoniła do kupna tej zdrapki, no bo ja dzisiaj sprzedawałam komuś i ktoś to tam wygrał coś. No to nie świadczy o tym, że ta będzie wygrana, no ale dałem się namówić. 17 jest obok, 36 nie ma, 39 też nie mamy, 16 nie mamy. Czekajcie, moi drodzy. Okej, przepraszam Was, już jestem. Jak widzieliście, trząsł się trochę obraz, a to z tego powodu, że no mój kot się tutaj zaczął znowu kręcić. Mamy 19, 29. Musiałem go trochę opanować. 12, 33, 35, no będzie przegrana. 15, 28, 37, 31 i 13 nie mamy, czyli ta zdrapka jest pusta. A sprawdzimy kontrolne, jak oczywiście znajdę.
Z, X, no znalazłem szybko. Dobra, mamy pustą, szkoda. Ale mamy jeszcze ostatnią zdrapkę. Jest to mega pensja, ją tak męczę, męczę, może się w końcu coś uda tutaj wydrapać. Mega pensja, klasyka wygrywająca liczby, twoje liczby. No i w tym kolorze sprawdzałem, nie ma już głównej, więc nie grozi nam dwa razy napis mega pensja. 5, szukamy piątki, 17, 42, szóstki i 38. A mamy 19, 16, 16, tak? No mega pensja, niepotrzebny napis. 22 nie ma. 44 z numerem drugim, nie wiem czy mówiłem. 40, 25, 37, 9, 12, też chyba będzie pusto. Czwórka, nie ma. Siódemki też nie widziałem. Osiemnastki nie ma. Oboki dają 46, 39, 31, 36, no nie będzie. 29 i 43. Kończymy obokiem, a mamy HP, czyli nic nie ma. Dobra. Podsumowanie jest takie, no 25 zł wydane, jedna zdrapka wygrała, 6 zł. Dobrze, że przynajmniej tutaj dała ponad zwrot, no ale minus i tak jest. Dlatego no trzymajcie, nie wiem, kciuki za kolejne odcinki, zostawiajcie te subskrypcje, będzie mi bardzo, bardzo miło, bo to też wspiera kanał oczywiście, no i pomaga w rozwoju, więc zachęcam. Dobrze, na ten moment kończę. Trzymajcie się, miłego, pa pa.